Naszej parafii, też szczególnie właśnie tym wioskom, które dzisiaj świętują dożynki, to dziękczynienie za zbiory. Dziękuję wszystkim kołom gospodyń, bo pracujecie pięknie, jakby wbrew temu, co ten dzisiejszy świat chce dzisiaj z nami zrobić i pozamykać nas w domach, żebyśmy siedzieli i się nie interesowali innymi. Wy działacie, widzę, czasami ta energia aż rozpiera was i dobrze, i życzę wam tego, byście naprawdę nie, nie zamykali się w domach i wbrew przeciwnościom działali. Te, tego życzę wam z serca, wszystkim sołtysom też, by tej, tej energii wam nie brakowało. No dziękuję właśnie wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób się włączyli w te dożynki. To pierwsza odsłona tutaj, za chwilę pójdziemy tam zobaczymy też w innym miejscu to nasze dalsze świętowanie, więc bardzo dziękuję też za przygotowanie wszystkich aspektów tych dożynek i też za tą dzisiejszą liturgię, za czytania, za, za śpiew Pani Izie też za, za grę. I Wam jeszcze raz wszystkim, którzy się tutaj włączyli, za te dary, które przynieśliście. Dziękuję bardzo ministrantom. Teraz poświęcę te, te wieńce. Zobaczcie, one są piękne. Rolnictwo to nie tylko maszyny, nawozy, ale to też, też jest piękna. Wszyscy chyba lubimy, jak pięknie na polu, jak kwitnie rzepak. I jeszcze te dzieła sztuki na koniec. To są naprawdę rzeczy, których no, mało kto by potrafił <laughs> zrobić takie wieńce, takie, takie ozdoby dożynkowe są tak, tak e, misternie zrobione. Módlmy się. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tu dary, nowe wieńce, korony żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku. A po doczesnym życiu niechaj nas, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Konserwatorskie, pomoc Z programu Polski Ład. To, co jest jakby za mną i nade mną, to prezbiterium na niebieskie, bo takie, tak wykazały prace restauratorskie, że tak wyglądała pierwotnie nasza świątynia mniej więcej w ten sposób. Ona chyba nam ma też przypominać nasze dążenie do nieba, do wieczności. Spracowani patrzymy też w kierunku wieczności. Bóg zapłać, dziękuję bardzo za wszelką pomoc. Układało się bardzo dobrze. To są programy, które nie jest, nie jest łatwo napisać, więc bez waszej <laughs> pomocy, tej takiej biurowej, na pewno by się nie udało. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo, tam już na pewno czekają na nas w tym drugim miejscu.